Cześć! Ostatnio zapraszaliśmy Was na konsultację do pana doktora Mateusza Styka, świetnego ortopedy. Ale dziś chcę Wam go pokazać w akcji na bloku operacyjnym. Będzie wykonywał zabieg artroskopowej rekonstrukcji więzadła krzyżowego przedniego stawu kolanowego. Tylko skąd pozyska ten materiał? A z bardzo ciekawego miejsca, a mianowicie więzadła rzepki. Zobaczcie naszego wirtuoza ortopedii w akcji.